Dzień dobry, Autokomis Osowa z tej strony. Dziś w ofercie mamy Audi A sześć w sedanie z rocznika dwa tysiące piętnastego, Quattro, dwulitrowa benzyna, T F S I, dwieście jedenaście koni. Auto bardzo ładnie utrzymane, technicznie w stu procentach sprawne. Bardzo przyjemnie się cicho jeździ, zawieszeniowo też perfekt. Ładnie wyposażone, między innymi L E D y, biksenon, skórzana tapicerka, elektryczny szyberdach, czarny sufit, elektryczne fotele z pamięcią. Bardzo zadbany samochód. Przebieg to sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset. Podgrzewaną kierowniczkę ma. Tempomat, podgrzewane fotele przód, podgrzewane fotele tył, kluczyki, keylessy, nawigacja G P S. Będzie wgrane dzisiaj menu polskie do auta. Zapraszam, bardzo ładne auto. Cena też przyzwoita. Karabki podgrzewane tylne. Koło ładne, opony w bardzo dobrym stanie. Zapraszam do nas, możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Dziękuję, zapraszam.